Świat Muminków jest bardzo charakterystycznym miejscem, zamieszkiwanym przez wiele dziwacznych stworzeń, które mimo że jest to dzieło skierowane do młodych odbiorców, potrafią budzić swoim zachowaniem i wyglądem skrajne odczucia nawet u dorosłych ludzi. Wśród nich, nie licząc roju małych stworzeń zwanych hatifnatami, jedną z najlepiej zapamiętanych istot była Buka. W dzisiejszym filmie spróbujemy poznać powód, dlaczego istota ta wzbudzała strach, a przynajmniej niepokój wśród tak wielu ludzi, którzy oglądali Muminki. Z góry dziękuję za pozostawienie pod tym filmem łapki i suba, bo dzięki temu Buka nie będzie czuć się samotna. Na pierwszy rzut oka Buka wyróżnia się swoim wyglądem, który od razu przyciąga uwagę i budzi grozę. Jest ogromna, jej twarz jest ponura, a wielkie wyłupiaste oczy wydają się przenikać wszystko na wskroś. Gdy Buka się pojawia, wszystko wokół niej zamiera. Ziemia staje się zimna, a rośliny zamarzają, jakby jej obecność wprowadzała do świata martwotę. To dosłownie odczuwalny chłód, który w połączeniu z jej przerażającym wyglądem potęguje uczucie strachu. Buka jest jednak przerażająca nie tylko ze względu na to, jak wygląda. Jest też niezwykle tajemnicza i nieprzewidywalna. Nie mówi, nie wyraża żadnych emocji, co sprawia, że nigdy nie wiadomo, jakie są jej intencje. Ta nieprzewidywalność sprawia, że jest jeszcze bardziej niepokojąca. Ludzie zazwyczaj boją się tego, czego nie rozumieją. Gdy nie możemy przewidzieć, co zrobi ktoś taki jak Buka, naturalnie zaczynamy się tego bać. Jednak Buka nie jest typowym czarnym charakterem, nie jest złośliwa ani agresywna. Właściwie to nigdy nikogo nie krzywdzi, a jej obecność nie niesie za sobą bezpośredniego zagrożenia. Mimo to, jej pojawienie się wprowadza atmosferę niepokoju, bo wszystko wokół niej staje się zimne i martwe. To sprawia, że Buka wydaje się bardziej postacią tragiczną niż naprawdę złowrogą. Jest w niej coś smutnego i samotnego. Buka szuka ciepła i towarzystwa, ale jej natura sprawia, że gdziekolwiek się pojawi, przynosi ze sobą tylko chłód i pustkę. To paradoksalna sytuacja, która budziła przynajmniej we mnie z jednej strony lęk przed jej mroczną aurą, a z drugiej współczucie dla jej samotności. Podsumowując, w Buce ludzie boją się przede wszystkim tajemniczości, jaką ta postać za sobą niesie. Podświadomy strach przed nieznanym potęgowany przez efekty wizualne i mroczną muzykę, a także widoczne przerażenie wśród innych postaci z uniwersum Muminków powoduje, że nawet widz zaczyna czuć pewne zaniepokojenie. Buka jest idealnym przykładem wykorzystania potęgi podświadomych obaw, które znajdują się w ludzkim umyśle od zarania dziejów. Dzięki temu istota ta stała się kultową postacią, którą pamiętamy i doceniamy po dziś dzień. Dajcie mi znać, czy sami osobiście czuliście niepokój, gdy do Doliny Muminków przybywała ta enigmatyczna istota. Tymczasem do usłyszenia, cześć!